Lecę, bo komuś bije dzwon.
Lecę, spróbuję skumać czaczę. Lecę, bo zimno.
Lecę, spróbuję wyczaić kawę.
Rayman! Zobacz, co znalazłem! Gdzie tu jest hamulec?
Globox! Globox! Nic ci nie jest? Globox!
<laughs> Trochę się bałeś, co? Podwieźć cię? A, ja nie chcę! André, to my, tatuś i Rej, idziemy! Rayman, zobacz! Koledzy Andy'ego wpadli się pobawić. No, to jest zabawa. Eskadra pięć do szóstki. Nieprzyjaciel na ósmej. Powtarzam, nieprzyjaciel na ósmej. Ej, Rayman, stało się. Jesteś berkiem. Widziałeś te tryby? Niesamowite. André ma fioła na punkcie maszynerii. Bardzo zdolne dziecko. Kurczę, ale ten André ma chatę. W sam raz na imprezkę. Nie, nie. André, słyszysz mnie? Masz wyrypistą metę. Tylko mogłoby być trochę więcej okien. Uważaj! To nie moja bryczka! Andy? Chodzą słuchy, że chcesz zawezwać Tetrisa. Powiedz, że to nieprawda! André, złotko, wiem, że jest fajnie, ale nie zachowuj się jak ten brutal. Huu, znowu koledzy Andy'ego! Hurra!
Uwaga, eskadra pięć! Oberwaliście w silnik. Hej, Andre, bawimy się! Jest super! Andy, wiem, że mnie słyszysz. Nie bądź niegrzeczny, przejdź na stronę dobra. Widziałeś? Zdaje się, że znaleźliśmy kibelek. Mmm, jaki zapach! Robi wrażenie. Wygląda na to, że wszystko chodzi tip-top. Żadnych stłuk ani nic. Andre? Andre, jesteśmy!